Wiecie, jak wyobrażam sobie grę takich streamerów? Maciek, kurwa, podnieś mnie, leżę tutaj, Maciek, kurwa, pomóż mi. <laughs> Podać wam srajtaśmę? Kto normalny wchodzi do gry i mówi: zagram Twinsami for fun. Ktoś w ogóle widzi tą postać w grze? Nie wiem, jakoś mnie tak naszło. A, wezmę sobie Twinsy, nie gram tym praktycznie wcale. Od samego początku mojej przygody z DBD widziałam je mniej niż 10 razy. Sama grałam nimi tak z 5-6 gierek. Według mnie to jest jedyny grywalny skin dla tej postaci. Nie widać tej twarzy. A. Ogólnie ta postać jest nie tylko obrzydliwa, ale też creepy. W każdym razie chciałam zagrać sobie czymś, co nie biorę na co dzień. No i Twinsy chyba się najlepiej do tego nadają. <laughs> No to będzie meczyk, mamy streamerów, super. No to trzeba będzie dać im show. Najlepiej takie, którego nie zapomną. Chciałam zagrać sobie z Mori, ale zastanawiam się w sumie nad wyborem mapy. Na takiej, gdzie będę mogła się dobrze bawić. O nie, tylko nie Raccoon City. Nie wiem, który raz dzisiaj dostaję tą mapę. Nie lubię jej, nieważne po której stronie gram. Dlatego szansa, że ją dostanę <laughs> dzisiaj po raz enty jest więcej niż pewna. <laughs> Chciałabym dostać jednak to Ormond. Strasznie długo ładuje. Wiecie co? Ja już żałuję wejścia do tej gry. Podsumowując, skład streamerów, mapa, której nie cierpię i te cholerne twinsy. Nawet ta animacja wypluwania Wiktora jest obrzydliwa. Wygląda, jakby przeszedł aborcję dwa razy. Mniej więcej wiem, czego mogę się spodziewać. Granie ze streamerami to zawsze jakieś wyzwanie. Ci dwaj pewnie grają z nimi. No i pewnie już zaczęli tamtego gena.
To się wytnie. To też. <laughs> Sama sobie zastawiłam drogę, no brawo ja. O, czuję, że dostanę wylewu w tej grze. <laughs> Nawet bardzo. Idź mi z tą latarką. Dobra, trzeba spuścić Wiktora ze smyczy. Musi pójść paleta. Dobra, chwila zabawy i zrobili już 3 geny, więc to chyba pora, żeby zacząć robić presję.
Z jednym surwem na glebie nic nie zrobię. Jeżeli uda powalić mi się dwójkę, możliwe, że da mi to szansę na wygraną. Swoją drogą czuję się, jakbyśmy grali mecz piłki nożnej, kopią tym Wiktorem jak rasowi piłkarze. Tutaj się jeszcze pokuszę o tego Leona. A no kusi. Wiecie, jak wyobrażam sobie grę takich streamerów? Maciek, kurwa, podnieś mnie, leżę tutaj, Maciek, kurwa, pomóż mi. <laughs> Podać wam sraj taśmę? A, sama blokuję sobie przejścia. Trochę się tutaj wydarzyło niefajnych rzeczy. Co to? Równie dobrze mogłabym przyawczyć na początku meczu i byłoby podobnie. No, mają dwa geny do końca. Jeżeli skupię się na jednym surwie, przegram. No, kijowo trochę. Plusem dla mnie jest to, że grają jak typowi streamerzy i kręcą się razem w bliskiej odległości, z nadzieją na jakieś akcje z latarką. No nie wiem, czy to im wyjdzie. Ada tutaj dobrze zagrała, bo skupiła na sobie moją uwagę. W tym czasie Leon podniósł pozostałych, no i znowu sytuacja nie wygląda dobrze. Jeżeli teraz ich zgubię, no to prawdopodobnie przegram.
To, co oni teraz powinni zrobić, to przede wszystkim uciec i się wyleczyć. Jedna osoba powinna usiąść do gena, a druga powinna ściągać z haków. Jeżeli tego nie zrobią, no to większa szansa, że wygram ten mecz. Jeżeli byłaby sytuacja, kiedy gonię dwóch zdrowych surwów, a dwóch robiłoby w tym czasie gena, mecz byłby dla mnie z góry przegrany. Tak mi się wydaje. No, zamiast tego są tak pewni siebie, że to ich zgubi. Generalnie w tej grze jest strasznie dużo błędów, zarówno moich, jak i streamerów. Może oni grają na totalnej bombie? No jakby Twitch rządzi się swoimi prawami, więc wiadomo, że lepiej oglądać zadymę z killerem przez pół meczu niż kręcenie genów. O, trochę słabo, że trafiłam właśnie na tego Leona. On nie wisiał ani razu. Sytuacja jest dla mnie coraz gorsza. Jest trójka zdrowych surwów i jeden na pierwszym haku. Dwóch na pewno będzie robiło gena. Pytanie, gdzie jest trzeci? No i proszę. Jeżeli teraz powalę tą Adę, jest szansa, że przy genie zostanie tylko jedna osoba, więc gra powinna się trochę spowolnić. No i mam to. Ja nie wiem, co oni odpieprzają. Albo się popisują, albo nie wiem, liczą, że nie trafię.
Gra na czas. Sprawdzenie tych genów zabierze mi chyba za dużo czasu. Wydaje mi się, że wiem, gdzie jest ta druga Ada, więc ja też tam pójdę. No i w pobliżu jest jeszcze ten Leon. Jeżeli zrobię jeszcze jednego gena, prawdopodobnie będę musiała powalić ich wszystkich, żeby wygrać. No proszę. I szykuje się endgame powoli. I teraz może wydarzyć się dosłownie wszystko. <laughs> Ale z nich agenci. Nie no, to co oni wyprawiają, to jest prosta droga do porażki. Zrypaliście to. Zrypaliście to na całego. <laughs> I kolejny raz została już tylko Ada. Ale patrząc na ich styl, no naprawdę wątpię, żeby robiła tego gena. Wydaje mi się, że ona tutaj przyjdzie i spróbuje ich postawić na nogi. Jeżeli teraz wstaną, to znowu będą jaja. O kurwa. No i tak jak się spodziewałam, sytuacja znowu staje się dla mnie niekorzystna, ponieważ został im tylko jeden gen, a dodatkowo mam do złapania ponownie trzech surwów, którzy prawdopodobnie leczą się gdzieś w pobliżu. Wszystko, co muszą teraz zrobić, żeby wygrać, to uciec jak najdalej się da, wyleczyć i dokończyć gena. W tym czasie jeden surf lub dwójka powinna mnie odciągnąć od pozostałych. Zamiast tego widzę, że świrują pawiana. Na moje szczęście nie są zbyt rozgarnięci. Okej. Widzę, że Ada się już poddała i do tego jeszcze troluje. Nie, oni są jacyś specjalni. Albo naprawdę są pijani. Nie wiem, co tu się stało. Ten mecz był totalnie porąbany. Może to ta późna pora, ale tak naprawdę gdyby zagrali to z lepszym planem, mogłabym tą grę przegrać już 10 minut temu.
Już zaczynałam się zastanawiać, co bym zrobiła, gdyby jednak nie udało mi się tutaj ich powalić, ale na szczęście nie muszę się już tym martwić. O, a jednak gra się jeszcze nie kończy. Mamy dogrywkę. Juhu! <laughs> Jeszcze nie trafiłam, no pięknie. <laughs> Ta gra będzie śnić mi się po nocy. Ten mecz jest porąbany. Jeszcze nigdy nie widziałam takiej komedii. Podejrzewam, że oni też mają niezłą bekę. Jasna cholera. <laughs> Nie chcę, żeby ten mecz się już skończył. <laughs> Tego ziomka już nie doniosę na pewno. Jeszcze nigdy nie miałam w meczu takiej komedii i tylu zwrotów akcji. Ach, zasłużyli na donaty.